Cześć, siemanko widzowie, z tej strony PiotrCal07 i dzisiaj pokażę wam najlepszy spot pod zarabianie i pod expa. Jest to nowy, bo teraz nie jest to na North Expedition. Tak, jesteśmy za Forsakenem, Forsaken Shores. Jedziemy za Forsaken Shores. I jak już znajdziecie taką jedną bojkę za Forsaken Shores, to tu jest napisane Shipwreck Barracuda. A więc, kiedy macie napisaną tą <laughs> Shipwreck Barracuda, to płyniecie po prostu po prawo. <clears throat> I wtedy widzicie taką małą wysepkę, gdzie za no 20 dni, 18 dni odbędzie się tutaj event atlantycki, o ile się. No i wyłowimy kilka rybek, żeby wam pokazać, że to miejsce jest bardzo OP. Dobra. Kartonik. A, jak będzie 100 łapek pod tym filmem, to rozdam jakąś rybę, która będzie warta 50 tysięcy. No, na razie jestem... O, właśnie, już jest mityk. No i mamy mityka. <clears throat> My z nim powalczymy. Już pewnie będziecie mieć to przyspieszone, bo nie chce mi się montować. Albo chcę. Nie wiem. Dobra. A więc będziecie mieli to. Filmy codziennie o 15:30 od 7 stycznia, czyli od dzisiaj. Zapraszam codziennie o 15:30. Jak zostawicie subskrypcję, lajka, to bardzo mnie to wspiera do pracy. Dobra. Mam Grand Reef Guardiana, tak? A, ogólnie ja dostałem za to 3,5 tysiąca expa. Wiem, że dostałem 7 tysięcy, ale ja mam wykupionego dwa razy expa. A więc no. O. A więc lecicie na Forsaken Shores. No albo gdziekolwiek. No i właśnie wam pokażę, ile jest warta taka jedna rybka. I to jest nowe najlepsze miejsce pod expa też również. 4900. Czyli to jest na pewno więcej niż w The Depthsach. W kolejnym odcinku, czyli jutro, powiem tyle. Pokażę wam, jak odblokować The Depthsy. Tak, jutro pokażę wam, jak odblokować The Depthsy. No.
I tyle na razie powiem. A więc widzowie. No. Jak jecie teraz obiadki, to smacznego i pa pa.